Cześć! Chciałbyś podłączyć kominek gazowy do istniejącego komina ceramicznego? Zastanawiałeś się, jak to wykonać? A może szukasz inspiracji, które Ci w tym pomogą? Ewentualnie jesteś instalatorem urządzeń grzewczych i chciałbyś zobaczyć, jakie to proste. Jeżeli tak, to idealnie trafiłeś, bo dziś pokażę Ci, jak w prosty sposób podłączyć kominek z serii CALMA od Hitze pod ceramiczny komin, w którym wcześniej zainstalowano jednościenny wkład od Poujoulat. Za moment będzie zima, więc bierzmy się do pracy. W pierwszej kolejności ustawiamy nasz kominek w docelowym miejscu, zachowując bezpieczne odległości od ścian zgodnie z instrukcją montażu. Następnie na urządzenie montujemy adapter startowy i resztę elementów podłączenia kominowego. Jeżeli chcesz zobaczyć krok po kroku montaż kompletnego systemu w komin ceramiczny, kliknij link w opisie. Teraz możemy podłączyć kominek do domowej sieci gazowej, przykręcając przewód do gazowego zaworu z gwintem zewnętrznym jedna druga cala. Drugi jego koniec podłączamy bezpośrednio do zaworu gazowego automatyki sterującej pracą kominka. Uszczelnienie połączeń realizowane jest z wykorzystaniem uszczelek dostarczonych wraz z przewodem. Następnie otwieramy zawór gazu, by dostarczyć go do urządzenia. Należy pozbyć się powietrza z przewodu i systemu automatyki, czyli wykonać odpowietrzanie. Poprzedzamy to wykonaniem testu szczelności połączeń detektorem gazu w celu zapewnienia maksymalnego bezpieczeństwa przyszłym użytkownikom. Zdejmujemy elementy ochronne, parapet dolny oraz szybę. Aby ją zdemontować, należy podnieść element zabezpieczający mechanizm dociskowy i go unieść. Teraz swobodnie zdejmujemy przeszklenie frontowe. Z pudełka dołączonego do zestawu wyjmujemy pilot sterowania i przechodzimy do odpowietrzania układu gazowego poprzez kilkukrotne przeprowadzenie procedury rozpalania zgodnie z instrukcją. Jeżeli na palniku kontrolnym pojawia się płomień, znaczy, że układ jest odpowietrzony. Następnie płomień ogrzewa termoparę, co jest sygnałem dla automatyki, żeby uruchomić palnik główny. Teraz urządzenie należy wyłączyć, poczekać aż ostygnie i ułożyć elementy dekoracyjne. Włókna żaroodporne układamy na dysze wylotowe palników głównych. Zwróć uwagę, aby pracę tę wykonywać zgodnie z dołączoną instrukcją. Zapewni to prawidłowe funkcjonowanie urządzenia. Następnym krokiem jest precyzyjne ułożenie polan ceramicznych na stalowych elementach palnika.
Ostatnim elementem dekoracyjnym są kamyczki. Wzmacniają one cały efekt wizualny. Gdy zakończyliśmy układ dekoracji, montujemy z powrotem szybę frontową i parapet dolny. Tym krokiem zakończyliśmy nasze przygotowania do pierwszego odpalenia kominka. Proste, prawda? A dodatkowo mamy możliwość obsługi kominka za pomocą modułu Wi-Fi i dedykowanej aplikacji instalowanej na telefonach lub innych urządzeniach mobilnych. Urządzenie takie jak to marki Hitze zapewni Ci wygodne ciepło na długie lata. Szczelne podłączenie zapewni Ci bezpieczeństwo, a wysokiej jakości wykonanie oraz naturalny płomień sprawią, że kominek stanie się sercem Twojego domu. Zasubskrybuj nasz kanał i zostaw łapkę w górę, jeżeli zainspirował Cię nasz film. Śledź nas na Instagramie, Facebooku, a pytania kieruj w komentarzach. Do zobaczenia w następnych realizacjach.